Kiedy otwierasz oczy, zmrużysz oczy i spróbujesz rozróżnić, rozróżnić swoje otoczenie. Patrzysz w lewo, a Ben tam siedzi i śpi pionowo na krześle. Za nim monitor serca.
By Ben?
Perełka, och, Perełka, cieszę się, że nie śpisz.
Co się stało?
Ktoś cię zaatakował. Cios w głowę zaczyna pulsować, gdy próbujesz sobie przypomnieć.
Byłam poza biurem, prawda?
I dzięki Bogu, Tchad zdał sobie sprawę, że cię nie ma i poszedł za tobą.
Czy widział, kto to zrobił?
Niestety nie. Kiedy usłyszeli, że wybiegł, upuścili cię, upuścili cię i uciekli.
Gdzie jest Tchat? Dlaczego tu jesteś?
Powiedział, że ma kilka rzeczy do z- załatwienia.
O.
Wiem, że chcesz mu podziękować, ale przyjdzie czas później. Ben nagle zamilkł, patrzy na swoje dłonie, a następnie zbliża się do łóżka.
Ben, ja...
Zauważasz, że jego oczy wyglądają na wilgotne, są czerwone z wyczerpania. Jak długo był poza domem? Pamiętasz, jak byliśmy dziećmi i jeździliśmy na rowerach do wąwozu? I był jeden raz, gdy Joel Caitlin odważyła się na, się na nią skoczyć.
To był okropny pomysł. Nie mogę uwierzyć, że...
Prawie umarłaś, Perełka. Byłem wtedy dzieckiem, nie miałem pojęcia, co czuję, poza tym, że boję się, że wpadnę w kłopoty, ale to nie było to. Przynajmniej nie wszystko. Ben podnosi wzrok, a jego oczy są wystarczająco ostre, by przebić twoje serce. Bałem się, że cię stracę. Perełka, byłam wtedy i jestem teraz. Ben łapie się za ręce i możesz poczuć, jak drży. Perełka, kocham cię. Słowa padają jak niezdarne złote cegły, które zamierzają osiąść na twoim sercu.
Co? Powiedz nic. Co, co właśnie powiedziałeś?
Ben przyciska usta do twoich dłoni, zanim odpowie. Kocham cię, Perełka, i... Zsuwasz ręce z jego palców.
Jesteś pewna, że nie jesteś tylko... Nie wiem, myśl, my, mylić.
Ben odchyla się na krześle i wzdycha, podnosi ręce do twarzy, przeciera oczy. To chyba nie jest najlepszy czas, aby powiedzieć, co trzymałem w środku, ale kiedy do mnie zadzwonili, myślałem, że już nigdy cię nie zobaczę, nigdy nie będę mógł z tobą porozmawiać, ani cię powstrzymać, nie mogę już udawać. Byłem w tobie zakochany tak długo, to jest tak jak oddychanie, to naturalne. Delikatny uśmiech spoczywa na ustach Bena. Wygląda na to, że ciężar został zdjęty z jego ramion. Otworzyłaś usta, żeby coś powiedzieć, ale usłysz, usłyszałaś, jak ktoś zbliża się do twojego pokoju. Och, przepraszam, nie zdałem sobie sprawy, że wciąż tu jesteś. Tchat stoi w drzwiach z kilkoma teczkami schowanymi pod pachą. Nie chciałem, żeby to było tak niegrzeczne, jak się wydawało. Ben wzrusza ramionami, to dobrodusznie. Cieszy, cieszy się, że oboje się dogadują.
Co tam, Tchat? Za chwilę Tchat. Dziękuję za uratowanie mnie.
Nie trzeba, dziękuję, ale prawdopodobnie powinienem dać ci trudność? Tchat powiedział mi, że wymknęłaś się sama.
Był zajęty i...
Obaj mężczyźni patrzą na siebie surowo.
W porządku, przepraszam, będę bardziej ostrożna.
Tchat i Ben wymieniają się znanymi spojrzeniami, a następnie Tchat zamyka drzwi.
Dlaczego zamykasz drzwi? Czy coś jest nie tak?
Perełka, myślę, że najwyższy czas, żebyś opowiedziała Benowi i, i całą tą historię. Znam część, a Tchat zna część, ale aby zapewnić ci bezpieczeństwo, musimy wszystko wiedzieć. Ben krzyżuje ręce, zarówno on, jak i Tchat patrzą na ciebie gniewnie. Chcesz opowiedzieć nam całą historię? Niewinny czyn nie ma na nich wpływu, a ty musisz zacząć od początku. To poważniejsze niż myślałem. Może się pogorszyć. Tchat wyciąga akta spod ramienia. Wyniki głębokiego nurkowania. Lukas mówił prawdę.
Jesteś, jesteś winien Lukasowi przeprosiny.
Kiedy wróci z podróży służbowej, porozmawiamy, ale na razie skupię się na tobie.
Więc konta naprawdę należą do Gregory'ego.
Tak, w połączeniu z groźbami i atakami mówię, że desperacko potrzebuje więcej pieniędzy. Ale wystarczająco zadesperowany, aby zabić?
Co masz na myśli?
Perełka, wspomniałaś, że tajemniczy rozmówca powiedział, że śmierć twojej cioci nie była przypadkiem, więc może Gregory? Jesteś oszołomiona w ciszy. Gregory, który był mordercą ciotki, nie przyszedł ci do głowy. Czujesz na sobie wzrok Tchada i Bena, czekając na kierunek. Sprawdź, czekaj.
Myślę, że powinniśmy najpierw trochę pogrzebać.
Naprawdę? Nie masz dość? Ben pokazuje papiery w dłoni Tchada.
Co, cóż, prawie niesłusznie oskarży, oskarżyliśmy Lukasa. Co jeśli pomylimy się z Gregory?
Myślisz... Mylisz się z facetem, który otwarcie ci grozi.
Wiem, że to brzmi szalenie, ale co jeśli pójdziemy na policję i co, całkowicie się mylimy?
Osie, osobiście nie dbałbym o to.
Ben!
Co? Nie zrobiłbym tego dosłownie. Próbowałem, próbował cię zabić za każdym razem, gdy cię widział. Może możemy wrócić do Farahs? Myślałem, że ty i Perełka już wszystko przejrzeliście. Nie, tylko jej notatki z badania. Ale co może kryć się wreszcie w domu? Jeśli Gregory tam został, kto wie, jakieś wskazówki mogłyby zosta- zostawić. Na twarzy Bena pojawia się chytry uśmiech. Podoba mi się twój sposób myślenia.
Wtedy decyduję, kiedy wyjdę z łóżka szpitalnego. To będzie nasz pierwszy przystanek.
Dobrze, że ponownie go uruchomiłem. Miałem również zainstalowany sprzęt do nadzoru. Dom Farah jest teraz znacznie bezpieczniejszą bazą operacji. Dzięki sprzętowi do nadzoru łatwo będzie mieć oko na dom również z zewnątrz. Po krótkim pobycie w szpitalu zostaje zwolniona z czystą kartą zdrowia. Nie chcesz iść pierwsza?
To jest dokładnie to, czego potrzebowałam. Czuję się w tym spektakularnie.
Jeny, zlituj się nad nami, Perełka. Wywalając go z parku jak zwykle. Perełka, ruszajmy się.
Po raz pierwszy możesz naprawdę zrelaksować się u cioci. Ben wciąż spaceruje po domu, Tchad mu towarzyszy. Wszystko zgodnie z twoimi standardami. Wygląda dobrze, dzięki za pomoc w tym. Wasza trójka idzie do kuchni. Na blacie czeka na, pięk- na ciebie piękny bukiet kwiatów.
Tchad, dostałeś je, dl- dostałeś je dla mnie?
Zrobiłem. Myślałem, że mogą nieco rozjaśnić to miejsce.
Dziękuję ci, oni są piękni.
Kat, jak tam sprawy w biurze? Nie musisz wracać? Wziąłem kilka dni wolnego, aby pomóc ci w przeprowadzce i oczywiście do pilnowania perełki.
Jestem pewna, że Divah nie była z tego zadowolona.
Ani trochę, ale najważniejsze jest dla mnie twoje szczęście. Ben wyraźnie zirytowany tą linią klepie Tchada w plecy. Może pokażesz mi ten wymyślny system nadzoru? Może trochę później. Perełka, jesteś głodna?
Nie teraz, jestem teraz głodna.
Miło to słyszeć. Powinnaś coś zjeść, aby utrzymać swoją siłę. Ben obejmuje cię ramieniem, przepychając się radośnie. Na wynos?
Nie mam nic przeciwko. Jeden z was to zamawia? Idę się.
Możesz usłyszeć mężczyzn rozmawiających tam i z powrotem, próbując zdecydować, co zdobyć. Kiedy dotrzesz do sofy i włączysz telewizor, już ich nie usłyszysz. Niedługo się zdrzem, zdrzemiesz. Krzyki męskich głosów powracają do świadomości.
Brzmi jak Ben.
Padasz do drzwi wejściowych, podążając za głosem. W drzwiach jest znajoma twarz.
Ewan, co on tu robi?